Osiągnęła poziom krytyczny. Zobaczywszy Jolę w czapce Czarka, Kasia wyrzuciła kluczyk przez okno prosto w paszczę Pershinga. Teraz jesteś martwa, syknęła Kasia do Jouli. Ciężko pobita i oskalpowana. To będzie nasza wersja raportu dla komendanta. Sytuację pogorszył Alfons, znany w półświatku jako Alfie, który wpadł na posterunek, szukając swojej najlepszej pracownicy. Alfie nie należał do ludzi cierpliwych. Zobaczywszy Czarka, wycedził. Hej, misiek. Zabierz jej ten kluczyk. Klient nie może czekać. Misiek? Skąd on zna moją ksywkę? Przeraził się Czarek, czując, jak jego autorytet stróża prawa rozpływa się w niebycie. Wywiązała się walka. Alfie, były żołnierz czerwonych beretów, nie docenił jednak desperacji Czarka, który w obronie honoru i biurka wyciągnął kałasznikowa. Ręce na biurko, nogi w rozkroku. Krzyczała Czarek, podczas gdy Jola próbowała uciec razem z całym meblem na plecach. Rano komendant zastał posterunek w ruinie. Biurko było nadgryzione, Czarek twierdził, że przez stado termitów. Alfie siedział w celi, a wszyscy dookoła mówili do Czarka misiek. Do końca życia nie zapomnę wczorajszej nocy, westchnęła Jola, wychodząc na wolność. Tylko z tą siekierą to przesadziłeś. Rozdział siedem. Dziesiąty Komisariat, czyli Hollywood w Warszawie. Kiedy do posterunku dotarła wiadomość, że komenda główna wysyła do nich ekipę filmową, nastroje były mieszane. Powiedzieli, że nie mają czasu na bzdety, więc kierują nas na jakieś zadupie, do grupy idiotów, wyznał szczerze asystent reżysera. Idiotów? Oburzył się komendant. Chyba poliglotów. Pokażemy im, jak wygląda prawdziwa policja. Na posterunek przyjechali dwaj mężczyźni w czerni. Reżyser, który wyglądał, jakby nie spał od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, i aktor, który uważał, że jest reinkarnacją Arnolda Schwarzeneggera. Film miał nosić roboczy tytuł Dziesiąty Komisariat.
Czarek, widząc swoją szansę na ucieczkę z munduru w stronę czerwonych dywanów, postanowił zaimponować gościom. Wyciągnął Colta czterdzieści cztery, granat obronny F jeden i minę przeciwpiechotną. To jest Colt, mówił głosem twardziela z Bronxu. Wybija w ciele dziury podobne do tej, jaka powstała w Titaniku. Zawsze go noszę przy sobie, bo przyjaciół to ja mam na cmentarzu. Aktor był pod wrażeniem. Sztuczne jelita to samo, mruknął aktor, poprawiając muskuły. Jak się je źle wysadzi, nie polecą na ściany. Wczoraj zabiłem trzech ludzi w poprzednim filmie i jelita fruwały wszędzie. Wszystko szło dobrze, dopóki do budynku nie wpadł mężczyzna z brzytwą. Ekipa filmowa była zachwycona. Jaki realizm! Krzyczała reżyser. Patrzcie, jak on dyszy. To jest seryjny morderca, a nie jakieś filmowe bzdury. To jest seryjny morderca. Wrzasnął Czarek, próbując przypomnieć sobie, gdzie zostawił naboje, te prawdziwe, nie te ślepe do efektów specjalnych. Mężczyzna z brzytwą, faktyczny psychopata, który od lat terroryzował miasto, stanął skonsternowany. Spodziewał się krzyków i ucieczki, a zastał grupę ludzi, którzy oceniali jego grę aktorską. Słuchaj, stary, powiedział reżyser do mordercy. Trochę za bardzo machasz tą brzytwą. To jest banalne. Banalne. Rozdział osiem. Finał pod lufą Agnieszki. Prawdziwy brzytwiarz nie wytrzymał presji artystycznej krytyki. Przyszedłem was zabić. Wrzasnął, celując ostrzem w stronę Kasi. Będę w księdze Guinnessa. Cześć, koala, rzucił Arni, myśląc, że to kolejna scena. Ale skąpi to śmietanę, to już przesadziłeś. Dopiero gdy krew, tym razem prawdziwa, z naciętego ramienia Arniego, prysnęła na kamerę, do wszystkich dotarło, że to nie jest plan zdjęciowy. Ekipa filmowa uciekła w popłochu, zostawiając policjantów samych z szaleńcem.
Ścieżka sprawiedliwego. Zaczął Stępień, ale morderca kopnął go w brzuch, zanim ten skończył cytat. Czarek rzucił się do przodu, ale zaplątał się we własny mundur, który wciąż był o dwa rozmiary za mały. Sytuacja wyglądała beznadziejnie, dopóki w drzwiach nie stanęła Agnieszka. Mała dziewczynka w warkoczykach trzymała w rękach strzelbę kaliber dwanaście, którą wcześniej pożyczył jej brat do ćwiczeń przed egzaminem z rysunku. Nie dotykaj mojego brata, powiedziała zimnym głosem. Daj spokój, mała, zaśmiał się brzytwiarz. Nie umiesz strzelać. Jestem siostrą gliniarza. Mam to we krwi. Huk wystrzału wstrząsnął całym budynkiem. Agnieszka nie trafiła mordercy, ale trafiła w żyrandol, który spadł prosto na głowę brzytwiarza, pozbawiając go przytomności. Następnego dnia w gazecie ukazał się artykuł. Policja rozbiła gang filmowy i schwytała mordercę. Komendant dostał medal, Agnieszka usprawiedliwienie z rosyjskiego, a Czarek. Czarek dowiedział się, że filmowcy użyli jego gry aktorskiej do sceny o mężczyźnie, który wypada przez okno wieżowca i zostaje przejechany przez tramwaj. No i co? Zapytała Kasia, widząc Czarka wpatrzonego w gazetę. Nic, westchnął Czarek, poprawiając pistolet. Przynajmniej na zdjęciu widać mi tyłek. Mówiłem ci, że jestem stworzony do wielkich rzeczy. Rozdział dziewięć. Inspekcja z piekieł. Kiedy kurz po filmowej aferze opadł, na horyzoncie pojawiło się zagrożenie znacznie gorsze niż seryjny morderca – Wydział Kontroli Wewnętrznej. Inspektor Piszchała i inspektor Kot weszli na posterunek z minami ludzi, którzy czerpią zmysłową przyjemność z cudzego nieszczęścia. Gdzie pański mundur, funkcjonariuszu? Zapytał Piszchała, patrząc na Czarka, który akurat przebrał się w strój płetwonurka. Twierdził, że to misja tajna na basenie.
Ja? Przepraszam, właśnie wróciłem z rozpoznania terenu wodnego, bąknął Czarek, próbując ukryć płetwy pod biurkiem. Sytuacja nie poprawiła się, gdy inspektorzy zauważyli staruszkę leżącą na podłodze, tę samą, która zemdlała z zachwytu nad naturystycznym Czarkiem. Zabiliście ją! Krzyknął kot, wyciągając notes. Nie, ona tylko kontempluje jakość naszej wykładziny, odparł desperacko komendant. Przez następne dwie godziny inspektorzy przesłuchiwali wszystkich obecnych, dowiadując się o rzeczach, o których sami woleliby zapomnieć, o gołych policjantach, o zielonych kosmitach kradnących portfele i o Pershingu, który według raportów jest jedynym kompetentnym oficerem w tym budynku. Macie dziesiątki skarg od obywateli, Piszchała uderzył plikiem papierów o stół. Piszą, że nie reagujecie na zgłoszenia U F O, a z posterunku wybiegają nadzy ludzie. To nie byli ludzie,